Cześć. Pokażę Ci, jak używać nowych narzędzi do pisania A I Apple na Macu. Narzędzia do pisania, które najpierw pokażę, użyję w wiadomości, którą zamierzam wysłać, a potem pokażę je na artykule w internecie, który możesz znaleźć i podsumować lub stworzyć z niego tabelę. Oto moja wiadomość, którą zamierzam wysłać do kogoś i powiedzmy, że chcę uczynić ją bardziej profesjonalną. Mogę kliknąć tutaj i wybrać opcję korekty, aby naprawić błędy w tej wiadomości. Widzisz, że teraz jest poprawiona. Jak widzisz, to jest teraz zdecydowanie lepsze. Albo gdy to logo Apple Intelligence się nie pojawia, możesz potrzebować kliknąć na nie dwoma palcami, jeśli używasz magicznej myszy lub prawym przyciskiem myszy. Aby otworzyć menu kontekstowe, przejdź do opcji pisania i narzędzi, a teraz zobaczmy opcję przeredagowania. Teraz jest przeredagowane. Żeby brzmiało lepiej, mogę je uczynić przyjaznym lub mogę je uczynić profesjonalnym. Teraz wiadomość jest naprawdę profesjonalna, więc mogę ją również bez problemu wysłać, a jeśli chcę, mogę ją także w razie potrzeby skrócić. A jeśli to jest wiadomość, którą otrzymałem i jest za długa, żeby ją przeczytać, to mogę przejść do opcji podsumowania i mogę ją podsumować. I jest naprawdę krótka i łatwa do przeczytania. Możesz też stworzyć tutaj kluczowe punkty lub cokolwiek innego, na przykład listę. A teraz pokażę Ci to na artykule. Wybierzmy część tekstu. Zacznijmy tutaj i przejdźmy w dół aż do końca tego akapitu. A teraz, gdy otworzysz menu kontekstowe, przejdź do narzędzi pisania, a potem możesz również przeprowadzić korektę. Ale wątpię, czy tego potrzebujesz do artykułu.
Możesz to również napisać. Możesz uczynić to przyjaznym, ale wątpię, czy to jest naprawdę przydatne w przypadku artykułu, ale te cztery opcje mogą być naprawdę przydatne. Podsumuj, żeby nie musieć czytać całego artykułu. Możesz po prostu zobaczyć wskazówkę, najważniejsze rzeczy. Możesz też stworzyć kluczowe punkty, więc jest to jeszcze bardziej zrozumiałe. Jak widzisz, możesz to skopiować, klikając kopiuj. Możesz na przykład zrobić listę, więc daję Ci też bardziej szczegółowe informacje, ale wciąż podsumowane. I możesz zrobić stół. Byłem naprawdę pod wrażeniem, gdy to zobaczyłem, że może stworzyć dla mnie tabelę, na przykład opis funkcji, dostępność i kwestie prywatności, a potem tworzy to w ten sposób. Więc to jest naprawdę, naprawdę przydatne. Możesz też wybrać krótszą część tekstu lub dłuższą. Możesz też po prostu kliknąć na pokaż narzędzia pisania i to zasadniczo zrobi to samo. Zobaczmy, czy mogę stworzyć tabelę z tego krótkiego akapitu. Mogę. A teraz wybierzmy cały artykuł aż do samego końca. A teraz otwórz menu kontekstowe narzędzia pisania i podsumujmy to. I to też naprawdę działa. I daje mi bardzo dokładne i niezwykle precyzyjne dane. I to wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.